Teraz wam pokażę. Nie wiem, czy mi się uda później połączyć te filmy, czy będzie pojedynczo, ale dobra, jesteśmy dalej przy Przelewicach. Przeszłem go dookoła. Naprawdę jest co oglądać, jest tych roślin, drzewa, wszystko. No naprawdę jest pięknie. Tu jest taka ogromna polana. Zaraz będzie, pokażę ją lepiej, ale co, o co mi chodzi? Chodzi mi o ten pałac. <clears throat> Data, cholercia, tysiąc osiemset któryś. Później pokażę wam, bo teraz jestem z tyłu tego pałacu. To jest ten cały dziedziniec, zaraz się zaczyna. Tak. O. Zobaczcie, jaki piękny pałac. Rozumiecie? A i co najciekawsze, że wizytówką właśnie tutaj Przelewic i tych, tego ogrodu i pałacu są pawie. Tak, jest ich tu dużo. O, tam jest następny. Widzicie? Są pawie. O, jeszcze lepiej zrobię wam ujęcie. Ten sobie siedzi tam. O. I tu jest ten pałac. On był w dwa tysiące trzecim oddany po remoncie. Teraz będzie od nowa remontowany. Zaraz, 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 zaraz. Zmniejszamy zoom. Tak, żeby to znowu było jakoś normalnie. Tu jest wszystko pięknie, kwiaty. Tak, tu jest ta piękna łąka. Zrobiony taki... Wczoraj tu był, tu były spotkania z folklorem, ale mało ludzi było. Tak, taka piękna łąka. Ja ją tam obeszłem tam dookoła i tam, tam się ciągnie właśnie w tamtą stronę. Na wschód, o. Park. Tak. Dobra, teraz wracamy. Macie tego pawia. Zobaczcie, jaki on jest. Tutaj. Ten. I teraz sobie zobaczcie, o. Jestem przy tym pałacu, za blisko stoję. O, za blisko stoję. O. Naprawdę jest piękny. Z tego co wiem, to teraz ma być znowu remont. Są następne miliony przeznaczone. Ma być zrobiony na dole sale konferencyjne, a na dwóch piętrach pokoje hotelowe. Czyli tak jak do tej pory było, tylko coś tam będą odnawiać. Mamy znowu pałac. Teraz idziemy już od tak zwanego frontu.
O. Od frontu sobie zrobimy go. Jak on pięknie wygląda. Muszę odejść dalej, żebyście mieli piękne. Pięknie. Tutaj jest ten cały skwer. Plac przedpałacowy, czy tam jak to nazywano. To jest w okręgu, proszę bardzo, tak szło w okręgu. Tam jedna brama wjazdowa, tam druga. Ta prowadziła na, na ten folwark. A tamta była chyba wjazdowa z drogi, czy jak to. No i tutaj te powozy sobie zajeżdżały pod ten. Zobaczcie, jakie piękne psy. Tak. O, zobaczcie, psy pilnują tego pałacu. Wejście. I tutaj jest, że pisze House Prillwitz, czyli dom Przelewice, M D C C. No tysiąc, no który to jest rok teraz, nie będę zgadywał, tysiąc osiemset któryś. Oczywiście jest paw. Znowu paw. Eee, gdzieś są z młodymi jeszcze te pawie. Dobra. Także już macie teraz wszystko z Przelewic. O, jeden siedzi na oknie, zobaczcie. Jaki wariat. No. Arutan pozdrawia. I zapraszam do Przelewic. Jak wygląda ten cały dziedziniec. Na przykład z góry. Tam są opawie. Przybliżam już wam. Proszę bardzo, jak sobie siedzą. O. Panowie tu mówili, że najpiękniej to jest na wiosnę, jak one mają te gody. Robią te, te, te swoje e, piękne pióra, te ogony. Tak. Ujęcie dziedzińca, przepraszam, wtedy było od strony ogrodu, czyli taras, a teraz jest ujęcie dziedzińca. Tak to wygląda, o, pięknie zrobione. Mówię naprawdę. I pawie znowu, widzicie je? Widzicie. Spacerują. Dobrze. Pozdrowienia.